Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Dziś chciałbym zaprezentować, pokazać to, co zrobiłem, jak odbudowałem, wyczyściłem, wyremontowałem prostownik, który kupiłem jakiś czas temu już na złomie, rosyjski, radziecki. Był już pokazywany kilka filmów wstecz na moim kanale. Próbowałem go uruchomić. Ruska elektronika, tak się nazywa. Oczywiście to nie jest ten. Ten też kupiłem ostatnio na złomie. Przy nim nic nie musiałem robić, wszystko działa. Może kiedyś Wam coś więcej opowiem o nim, oczywiście jak będziecie chcieli. Zapraszam. Oto i on. Wygląda naprawdę, naprawdę. No i mamy Cię. No i na dzień dobry wymieniłem tutaj diody. Czerwona od sieci, zielona, która informuje o zakończeniu ładowania po mniej więcej 10-11 godzinach. Potencjometr do ustawiania prądu, amperomierz wypolerowany, całkiem ładnie się prezentuje, a w środku nowe przewody pozakładane, no i nowe tyrystory. Stare okazały się spalone.
Transformator wyczyszczony z kurzu i nie wiadomo z czego jeszcze. Nowy przewód sieciowy, oryginalny. Znalazłem i kupiłem na giełdzie. Nowe przewody. Żabki oryginalne w oryginalnych plastikowych osłonkach. Elektronika. Tutaj się okazało, ale to już wiecie, były spalone dwie diody, dwa rezystory, które zostały wymienione, a także tutaj musiałem wymienić rezystor, nie rezystor, tylko tranzystor, bo mi się nóżka łamała. Kondensator to już standard. No i ten układzik, który jest to układ czasowy, który odlicza czas, w którym ten prostownik ma się automatycznie wyłączyć po około 10-11 godzinach. Nie wiem, czy on jest sprawny. W wolnym czasie będę chciał ten prostownik przetestować i wtedy się okaże, czy to wszystko działa. No, tak chyba nie włożę. Radiator był wygięty w kształcie banana. Ja go tutaj ładnie wyprostowałem. Wszystko w najlepszym, oryginalnym porządku. Tyrystory gabarytowo dałem mniejsze. Od Unitry. Tu jeszcze są znaczki 10-amperowe. Sprawdzają się bardzo dobrze. Nowe przewody, nowe luty, oryginalne koszulki, takie jakie były stosowane w radzieckich prostownikach. Można spotkać gniazdo, gdzieniegdzie nowe wkręty zainstalowałem.
To jest ten tranzystor. Często nóżki w tych rosyjskich tranzystorach się łamią. A tutaj są oryginalne tyrystory od tego prostownika. Spalone. Jak widzieliście, dałem troszkę mniejsze, ale takiej samej mocy. Tutaj jest inny gwint i w tamtych. Dla mnie to nie ma problemu. Biorę sobie takie tulejeczki, gwintuję, nakręcam, no i uzyskujemy dopasowanie do tego otworu montażowego. Idealnie to pasuje. Mamy pewność, że dioda bądź tranzystor są przymocowane solidnie, pewnie i termicznie dobrze odprowadzają ciepło. To jakaś mniejsza ta obudowa się zrobiła. Nie chcę tutaj zaskoczyć. Weszło. Sieci.
Trochę wgniecione i zardzewiałe. Oczyszczę i pomaluję. Po wyczyszczeniu malujemy. Podkładzik już jest. Obudowa została pomalowana. W miarę została wyprostowana. I w miarę została pomalowana w sumie na nieoryginalny kolor. No taki akurat miałem pod ręką. No i tak się prezentuje. Obudowa została tutaj troszkę przeze mnie przeszlifowana, bo była strasznie porysowana. Tam, gdzie te krawędzie były popękane, połamane, to pozwoliłem sobie wyciąć to. Zastanawiałem się, czy tutaj całego tego nie wyciąć. O, po całej tej długości, ale postanowiłem, że wytnę tylko te elementy, które były połamane, oszlifuję i tak to wyszło. Czerwony. Postanowiłem, że wyrównam te krawędzie, no i coś wykombinuję. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zarys już jest. Teraz w ruch pójdzie pilnik. I będzie dobrze. No, wkręty, nóżka. Nóżki nie było. Dorobiłem sobie tak samo. Wygląda tak. Troszkę inna. Ale swoje zadanie spełnia. Prostownik Elektrolika.
Gotowy do ładowania akumulatorów ze złomu. Nie pamiętam za ile. Jakieś grosze, parę złotych. Prezentuje się naprawdę, naprawdę ładnie. Podoba mi się. Mam nadzieję, że Wam też. I to by było na tyle. Jak się podobało, to zostawcie łakocie. Pozdrawiam, na razie, cześć.